Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Dziwne u mnie działa, czyli na dawnym kanale ScratchSPWZ. Słuchajcie, i zgodnie z wynikami ankiety, która się odbyła na moim kanale, będziemy zajmować się budową robota opartego o Arduino wraz z kursem Forbota. Kurs budowy robotów Forbot i tutaj właśnie mam otwartą stronę Forbota i ten właśnie kurs. Data utworzenia kursu jest stosunkowo świeża, ale tak naprawdę ten kurs tu wisi od bardzo dawna, pewnie przeprowadzono jakąś aktualizację i dlatego mamy taką, a nie inną datę. Zestaw, który będziemy wykorzystywać, leży tu na stole, ale na chwilę go odłożę, bo zanim zajmiemy się tym zestawem, to chciałbym Wam pokazać roboty oparte o Arduino. Oczywiście pewnie robotów zbudowanych na podstawie Arduino. Oj, przepraszam, znowu ten stelaż mi tu przeszkadza. Stojak. No, powstało pewnie miliony. Płytka bardzo fajnie nadaje się do tego celu. Wiele ludzi robiło swoje roboty, ale tutaj mamy takie konstrukcje, które można by uznać za gotowe. To znaczy, po pierwsze mamy mBota w wersji pierwszej, bo w tej chwili już jest nowsza wersja mBota, ale ten pierwszy mBot, czyli taki robot w 100% komercyjny, chyba dość udana konstrukcja, która ma dużą rzeszę zwolenników, no jest oparty na Arduino Uno. Tak naprawdę on ma taką płytkę, która się nazywa M-Core tutaj pod spodem, ale jest ona zgodna z Arduino Uno. No i można tego robota programować w środowisku Arduino. I słuchajcie, i mniej więcej do czegoś takiego będziemy dążyć, budując naszego robota, ponieważ nasz robot będzie miał bardzo podobne funkcje jak ten oto mBot. Do tego, słuchajcie, mamy roboty Otto, o których tam już parę razy wspominałem na kanale, ale jakoś nigdy tak do końca ich nie pokazałem. Mam trzy aż takie roboty. Oj, widzicie, pierwszy to jest robot w wersji podstawowej. Ja tutaj zaraz powiem, jaki jest główny, no właśnie, chyba właśnie się objawia ten mój problem. Mianowicie, taki najbardziej podstawowy Otto jest właśnie tutaj. On ma dodatkowo taką maskę zrobioną przez moją córkę z pyzli. Drugi to jest wersja humanoidalna, <laughs> tak, czyli z rękami, humanoid, Otto humanoid. A trzeci to jest taka wersja rozszerzona, którą budowałem sam, to znaczy kupiłem od Code Designer obudowę, taką troszkę powiększoną w stosunku do wersji podstawowej i zbierałem części i budowałem sam. No i słuchajcie, i to jest Otto, to jest konstrukcja open source'owa, tak? Jest bardzo wiele wariacji tego robota. Jest on też oparty na Arduino, w środku jest Arduino Nano, tak? I specjalna płytka, która umożliwia nam obsługę robota, ale robot ma niestety jedną bardzo ważną, zasadniczą wadę, słuchajcie, mianowicie ma problem z zasilaniem, tak? To znaczy ciężko jest go zasilić. Fakt, że nawet wersja podstawowa wymaga zastosowania 4 serw, a ta wersja to już w ogóle, bo 6, tak? No to Są to roboty bardzo prądożerne i mimo że no mówi się, że powinny działać na czterech paluszkach, to jest to raczej iluzja, nawet jeżeli tam przez chwilę działają, to krótko. Więc ja tu kombinowałem z zasilaniem tych robotów jak mogłem. Ten robot ostatecznie jest zasilany, jak widzicie, akumulatorami, tak, 18650. No i to działa, tyle tylko, że te akumulatory nie mieszczą się do obudowy, tak? Ten ma baterię, dwie baterie, czekaj, jakie, słuchajcie, Pol-Li, tak? Wsadzane po 3,7 V. No i też działa, ale no nie ma sposobu w tej chwili na ich ładowanie, trzeba by było odpiąć baterię, wyciągnąć i dopiero ładować. A ten, słuchajcie, nie chce mi działać na bateriach w ogóle i działa dopiero wtedy, jak podepnę do ładowarki sieciowej, mimo że teoretycznie też ma działać na paluszkach, no ale te serwa są problematyczne. Co prawda twórcy projektu Otto tam mają jakieś rozwiązanie, ale w tej chwili nie do kupienia. Ja próbowałem robić je sam, ale no nie uzyskałem właściwego prądu, żebym mógł dobrze te, słuchajcie, roboty zasilać. Ale wam pokażę, słuchajcie, szybko sobie je włączę. Tak, ten jest włączony, on tu ma jakieś wbite programy, które działają na dotyk, bo z tyłu jest czujnik dotyku. O, jak widzicie, on w tym momencie idzie, tak, reaguje tam jakoś na przeszkody. Jak mu program zmienię, o, to na przykład ma taki oto taniec. Tamten, jak widzicie, też już coś tam pokazuje. O, tak. No. Dobra. I słuchajcie, jak były właśnie paluszki, to na tym tańcu zwykle się zacinał, brakowało mu prądu i się resetował. Na tych bateriach, które są tam w tej chwili, widzicie, działa. Ten musi być podpięty do ładowarki sieciowej i to nie do komputera, tylko normalnie do ładowarki, bo też inaczej się resetuje. Ten na tych akumulatorach działa poprawnie. No i na chwilę obecną ma wgrany program do sterowania, słuchajcie, zdalnego przy pomocy aplikacji. Już Wam to pokażę tak na szybko. O, czekajcie, tu jest aplikacja na tablecie i czekajcie, tego może na chwilę odepnijmy. Ok, niech on sobie tam idzie. No i możemy nim sterować. Możemy też wykorzystywać różne takie gotowe programiki wbite tutaj do tej aplikacji. Jest też opcja kodowania, no ale oczywiście programy możemy pisać również w środowisku Arduino i wgrywać do robota, no bo są to roboty oparte o Arduino. Dobra, ale nie o tych robotach będziemy dzisiaj mówić, one niech sobie tam stoją, tak jak mówię, nasz robot będzie najbardziej chyba podobny do AMBota, bo to nie będzie taki ludzik chodzący, tylko właśnie pojazd jeżdżący. Zróbmy tu trochę miejsca.
No i zerknijmy sobie, słuchajcie, do naszego pudełka. Pudełko kupione w sklepie Botland, kurs Forbota, tak. No i co jest w środku, słuchajcie. Tutaj właśnie w tej lekcji pierwszej, którą teraz mamy tutaj włączoną w tym mniejszym okienku, mamy wszystko dokładnie opisane. No i najważniejszym jakby elementem zestawu jest ta oto płytka, tak? Jest to płytka chyba autorska właśnie do tego kursu. Czekajcie, jak widzicie, jeszcze jej nie otwierałem. Słuchajcie, jest to shield do Arduino Uno, bo do projektu potrzebny jest Arduino Uno i od razu zaznaczę, że tego Arduino Uno w tym zestawie nie ma. Tak? I ta płytka, tu jest zresztą podpisana Forbot, tak, mamy logo Forbotu, została stworzona specjalnie dla tego kursu i tu są różnego rodzaju czujniki, gniazda i tak dalej, i tak dalej, które będą potrzebne do poprawnego działania naszego robota. Jednocześnie ułatwią nam pracę, ponieważ nie będziemy musieli sami budować jakichś tam układów na płytkach uniwersalnych i się podpinać, jeszcze ryzykować, że coś zepsujemy, tylko będziemy się podpinać właśnie do tej płytki. Ta płytka jest tutaj w tej pierwszej części dokładnie omówiona, ale do tego może za chwilę. Co mamy jeszcze? Mamy pilota i to jest jakiś pilot standardowy, uniwersalny do TV i DVD i będziemy go wykorzystywać do zdalnego sterowania. Tak? Od razu powiem, że mBot też ma takie zdalne sterowanie. Dobra. Mamy dwa koła z silniczkami. Koło 65 mm, 5 V z przekładnią 48 do 1 z przewodami i dokładnie takie same silniki mamy, słuchajcie, w tym komercyjnym bocie. Dobra. Koła są oczywiście dwa. Mamy koszyk na 6 baterii i to ma wystarczyć, żeby zasilić naszego robota. No zobaczymy, jak z tym będzie. Dobra. Izolacja, która nam się przyda tam do izolowania przewodów. Mamy, słuchajcie, tutaj mamy kilka rzeczy, też by trzeba było to chyba otworzyć. Widzicie, zestaw kupiłem dawno, ale jeszcze nie rozpakowywałem. No i w tym woreczku mamy, słuchajcie, taką kombinację z diodą, fotorezystorem i jakimiś potencjometrami, tak, które prawdopodobnie będą służyć jako takie czujniki odbiciowe. Zobaczymy sobie. Mamy takie przełączniki, można powiedzieć, o czekajcie, bo ja tak wam pokazuję, nie wiem, można powiedzieć przyciski, tak, które też będą robić za takie nasze czujniki przeszkód w tym robocie akurat, czyli nie będzie tak jak to jest zwykle w robotach, najczęściej jest wykorzystywany ten czujnik odległości, tak, ten dźwiękowy, tak, ultradźwiękowy, czasem jakiś laserowy czujnik odbiciowy, natomiast tutaj będzie to takie trochę bardziej mechaniczne i też właśnie do tego celu będą służyć te przełączniki oraz <laughs> te pozostałe elementy. Czekajcie, znowu nie pokazuję do kamery. Tak, czyli trytytki, które będą nam te przełączniki przedłużać, ale to będzie w kolejnych tam częściach kursu. Dobra. Oprócz tego mamy baterię. Tak, mamy 6 baterii, czyli do tego koszyka tutaj. Mamy kółko takie od mebli, które będzie kółkiem przednim, takim zwrotnym, tak? W mBocie jest to dokładnie tak samo, słuchajcie. Tylko że tutaj takie kółko jest no bardziej, można powiedzieć, specjalistyczne. Dobra. No i mamy elementy ze sklejki, które będą nam tworzyć konstrukcję robota i widzimy, że nasz robot będzie dość spory, tak? Bo to jest właśnie nasza podstawa robota, czyli nawet w porównaniu z mBotem, a mBoty są olbrzymie, uwierzcie mi, w porównaniu z innymi robotami, to nasz robot będzie prawdopodobnie jeszcze większy, tak? Do tego śrubki, jakieś, słuchajcie, tuleje dystansowe, no czyli wszystko to, co ma się nam przydać, żebyśmy mogli robota zbudować. Dobra, czego nie ma w zestawie? No to tak jak wspomniałem, nie ma Arduino Uno, więc musimy się posłużyć jakimś Arduino Uno. Dlaczego nie ma Arduino Uno w zestawie? Odpowiedź twórców kursu jest taka, że nie dali Arduino Uno, ponieważ być może takie Arduino Uno już mamy. Szczególnie, że na stronie Forbota, słuchajcie, ten kurs jest dedykowany jako jakby trzecia część, tak, kursu Arduino, tak? Czyli po przejściu dwóch pierwszych kursów o Arduino powinniśmy się zająć tym kursem i słuchajcie, mieć już w gruncie rzeczy Arduino, tak? Bo było nam potrzebne do wcześniejszych kursów. W związku z powyższym ja wyciągam moje Arduino Uno, które kupiłem, słuchajcie, za te 29,99, czyli te odcinki nasze poprzednie, i na to Arduino, o, zaraz mi to spadnie, na to Arduino, słuchajcie, nałożę ten shield, tylko się tak teraz zastanawiam, czy mi tam coś nie zewrze, bo tam dolutowałem te dodatkowe piny. Się teraz, słuchajcie, popatrzmy, ale chyba nie powinno. One są, odstęp jest wystarczająco duży. Dobra, czyli to będzie mózg naszego robota w tym kursie. No i co jest, słuchajcie, co jest, teraz może na chwilę się przełączmy na inny widok i zobaczmy, co w tej pierwszej części kursu jest napisane. Tutaj mamy oczywiście pokazane te elementy naszego zestawu. No i mamy pokazane roboty, przykładowe projekty, które będziemy w tym kursie budować. A więc będziemy budować robota sterowanego przy pomocy pilota, robota, który będzie omijał przeszkody. No i tu właśnie widzicie te wąsy, które będziemy wykorzystywać do wykrywania przeszkód. Line follower, czyli robot jeżdżący po linii, wykorzystujący te czujniki, takie, które Wam pokazywałem z fotorezystorami. No i w końcu światło luba, tak, który będzie wykorzystywał dokładnie te same elementy. Tutaj sobie szybko zerkniemy, tylko że z kolei przykręcone u góry. No więc też tu widać po tych zdjęciach, że tutaj mamy je na dole, a tutaj u góry, tak, że no będziemy budować jakby różne roboty i niektóre części są wykorzystywane więcej niż raz, można powiedzieć, tak? Czyli nie możemy, to nie będzie przejście do budowy jednego konkretnego robota, tylko będziemy prawdopodobnie przebudowywać już wcześniej zrobione konstrukcje. Dobra, no i tutaj mamy też napisane, że kurs jest dedykowany dla osób, które przeszły wcześniejsze kursy, najlepiej kurs elektroniki i oba kursy programowania, słuchajcie, Arduino, tak? No i tutaj oczywiście polecają nam, żebyśmy sobie taki zestaw kupili. No i akurat jeśli chodzi o ten kurs, no to w zasadzie nie da się go robić nie mając zestawu, bo o ile kursy Arduino, to mając na jakieś Arduino i swoje czujniki można robić, natomiast tutaj no trzeba kupić zestaw. Jak widzicie, kosztuje on na chwilę obecną prawie 270 zł. No nie mało, ale w Forbocie tanio nie jest, natomiast na pewno jest dość sprawnie. No i nie ma problemów z takimi zakupami. Ja czasem kupuję w Forbocie, choć czasem też kupuję w innych sklepach, gdzie jest po prostu taniej. Dobra, słuchajcie, myślę, że to na początek wystarczy. Następnie przejdziemy sobie właśnie do opisu tej płytki, czyli tej właśnie autorskiej płytki, słuchajcie, stworzonej specjalnie dla tego kursu. I tu będziemy mówić sobie, co ta płytka potrafi, co możemy tutaj podłączyć. No i tutaj zrobimy jakąś tam pierwszą prostą próbę z działaniem tej płytki. Na dziś to by było tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.